Witam wszystkich po raz kolejny na moim kanale i zapraszam na film z cyklu Sobotnie polowanie. Dzisiaj robiłem zakupy i powiem wam szczerze, że nie miałem jakiejś większej ochoty na łazikowanie po tych wszystkich sklepach. Najpierw pojechałem na Carbut. To jest taki karbut warzywny, są warzywa, znaczy to jest taki ryneczek warzywno-owocowy. Tam też mają pokrowce do telefonów, telefony i tego typu rzeczy. I tam znalazłem pierwszą moją zdobycz. A to było Donkey Kong jedynka, chociaż posiadam. Dwójka, bo dwójki nie posiadam. I trójeczka, trójeczki też nie posiadamy. Sobie to oczywiście dzisiaj wrzucimy i zobaczymy, czy to działa. A przy okazji też znalazłem u tego samego gościa yy, oczywiście coś, co bardzo lubię. Super Mario trzy, Super Mario dwa, Super Mario Bros. I Doktor Mario. To miał w komplecie, można powiedzieć. Chciał za kartridże do e, N E S-a e, chciał czterdzieści funtów. Udało mi się je kupić za dwadzieścia w sumie. Bo te kupiłem za dwadzieścia, a te kupiłem za piętnaście. Czyli wyszły mi po pięć funtów, można powiedzieć. Nie wiem, czy drogo, czy tanio, różnie są na internecie. A jeszcze do tego za darmo dorzucił mi e, to. Nie mam pojęcia, co to jest po japońsku. To nie mam pojęcia. I to na Famicoma. Powiedział, że ma dużo kartridży, żeby przyjść za tydzień, zobaczyć, może coś się znajdzie. A później jeszcze przeszedłem Cexa, przeszedłem inne tego typu sklepy. W Charity Shopie jednym znalazłem Mortal Kombat Deadly Alliance. Nigdy w to nie grałem. Na Cuba i Resident Evil cztery też nie grałem. Za obie zapłaciłem pięć funtów, po dwa pięćdziesiąt za sztukę. A w kolejnym znalazłem za pięćdziesiąt pensów Atenę dwa tysiące cztery, czyli to jest jakaś tam olimpiada na PlayStation dwa. I za funta Tekkena czwórkę, chociaż nie posiadam PlayStation dwa jeszcze, ale mówię, zakupię na przyszłość, bo mam w planach. Później jeszcze znalazłem Sunset Riders. Nie pamiętam, czy kiedykolwiek w to grałem, ale powiem wam, że ten kartridż wygląda za, za nowy. On niby śrubki, wszystko ma oryginalne, jak na Nintendo. Niby jest tu Nintendo, niby jest e, e, Made in Japan, nie wiem, czy to widać, ale powiem wam, że to wygląda mi trochę nie, nieoryginalnie. Zwłaszcza, że był też drugi Zombies Ate My Neighbors, jedna z najbardziej ulubionych moich gier też. I też posiada jakąś tam naklejkę, ale już nie ma tutaj Made in Japan. Wydaje mi się, że one są nie, nieoryginalne z jakiegoś AliExpress czy coś. I już później w Ceksie zakupiłem Donkey Kong sześćdziesiąt cztery za dwa pięćdziesiąt, bo chiński, i Mario Kart sześćdziesiąt cztery też za dwa pięćdziesiąt, bo chiński. Mieli jeszcze jakąś grę wyścigową, ale wyścigowych ostatnio przecież tyle znalazłem, że nie jest mi to do niczego potrzebne. Dobra, czyli tak, mamy wszystko to, co dzisiaj wyłazikowałem. Teraz może sobie włączymy to na Retronie pięć i zobaczymy, co z tego działa, co z tego nie działa. No wiadomo, nie włączę gier na PlayStation i nie będę włączał GameCube'a. To może przy okazji sobie poogrywamy, czy coś w tym stylu, także na obecną chwilę może zarzucimy tylko i wyłącznie karty, na, e, które mogę odbierać na Retronie pięć. Retron odpalony i rozgrzany. Może zaczniemy od tego, co tutaj najgorzej odbiera, czyli od Famicoma. Czy to w ogóle będzie czytać? O, czyta. A, jakaś platformówka. Nie wiem, czy kiedyś miałem z tym do czynienia. Może odpalimy. Jak zawsze, albo mam za dużo głosu, albo za mało. Jest. Jest i głos. No niestety po japońsku jeszcze się nie nauczyłem. Jakaś platformówka. Nie kojarzę gry. Jak macie pojęcie, co to jest, dajcie znać.
A, już chyba wiem. To jest naprawdę fajna gra. No to warto było. Ale wyjdźmy. Powiem wam, że troszkę się tak można powiedzieć ten Retron obudził, bo nie czytał mnóstwo gier. Teraz jest trochę lepiej. No ale to jeszcze nie jest za dobrze. Jak widzicie. Także no nie, ma problemy. A spróbuję to wziąć na przejściówkę. Może akurat pójdzie. I na przejściówce, jak widzicie, na e, N E S-a idzie. Ale co ja w ogóle włączyłem? Przecież to nie jest kartridż. Co ja przyniosłem? Coś po... Chyba pokręciłem, mi się zdaje. Aha. No tak. To nie jest ten. To jest mój kartridż. Tu jest ten. A, coś takiego. Dobra. Pomyliłem kartridże. Chciałem przedstawić upolowany, którego nie upolowałem. Ten mam od dłuższego czasu, co prawda, ale widzę, że ten też nie działa. A to jakieś kuniokuny chyba. Ajajaj. Ani włożyć, ani wyjąć. Ten Retron jest po prostu porażka. A może przeczyta. O kurde. Nekketsu Monogatari. Ale bajka. Ale bajeczka, naprawdę, no to jest gra niesamowita. A ten kartridż to jest mój do testów właśnie. Przeprowadzałem test na yy, Retronie. Ale bajka. No trochę po japońsku, ale spoko. Będzie co grać. Także dobra. To jest drugi kartridż, który miałem. W ogóle pomieszałem te karty, teraz nie wiem, które były które. No dobra, mniejsza o to. Sprawdźmy sobie doktor Mario, czy chodzi. Doktor Mario działa. Działa. Spoko.
Czyli Marian idzie. Ale coś tam wyszukuje aż ten Retron. Super Mario. Mam już Super Mario, co prawda na e, N E S-a. No, Marian działa, nie ma problemu. Ale Marianów nigdy za wiele. Eee, Marian dwójka. Czyta. Także dobrze. Czyli Marian dwójka działa. I ostatni Marian trójka. Wydaje mi się, że dobrego deala zrobiłem z tymi Marianami. Też działa chyba, bo go czyta. Tak jest. Działa. Spoko. Czyli te działają. Donkey Kong trójka. Sprawdźmy, jak on pójdzie. Okej, coś chcę zaimportować. Widzę, że odebrał. Aktualizowałem tego Retrona i powiem wam, że troszkę lepiej. Znaczy nic nie zmieniło aktualizowanie systemu. Zmieniło to, że po prostu zgrałem więcej sterowników do niego. Dwójka nie czyta dwójki. A szkoda. A wyjmij. Coś tam czyta, ale jest Donkey Kong. No właśnie to jest ten Retron, że te karty albo za głęboko, albo za płytko, albo nie wiem, o co chodzi. Teraz próbowałem wyjąć, to przeczytał. Masakra. No i dupa, nic nie przeczytał. To jest Retron. Ale wiem, że Cartridge działa, bo, bo go wynalazł. Delikatniej. Nie. Do góry. O, ładuje. Nie ładują coś. Powiem wam, że nigdy w życiu bym tego nie, nie kupił drugi raz. Dobra, działa. Ja wiem, że wszystkie retrosprzęty no, są takie, że raz działają, raz nie działają. Weźmy teraz jedynkę Donkey Konga. Dobra, jedynka też nie idzie.
No i nieznany kartridż. W każdym razie coś tam czyta, czyli powinno iść. Lećmy z Zombie. Ciekawe, bo to już w ogóle nie powinno przeczytać. A, zombie złapał. Czyli tak, Donkey Kong jedynka i dwójka sprawia problemy. Dobra, zombie działa. Wychodzimy. A, jak delikatnie wychodzi. Chyba muszę piraty kupować. To nie będę miał problemów. I Sunset Riders. Co to jest? To jest chyba... A, już chyba wiem, co to jest. Sunset Riders, kojarzę już. Fajna gra. No. Tak jest. Bajka. Tak jest. Steve. Dobra, to było na tyle z tych e, kartridży tutaj. Teraz wrzucimy sobie Nintendo sześćdziesiąt cztery. Zobaczymy, czy te kartridże odbierają i przy okazji, czy moja konsola odbiera i japońskie, i amerykańskie, bo amerykańskie ostatnio ogrywałem, było dobrze. Nawet palowskie, jakieś angielskie, a nie próbowałem właśnie Japończyków. Także teraz czas na Nintendo sześćdziesiąt cztery. Zanim jednak y, załączymy sobie N sześćdziesiąt cztery, postanowiłem sprawdzić na e, Super Retronie H D, czy pójdą e, te karty, które nie chciały iść na Retronie pięć. Zobaczymy. No od razu Donkey Kong bez żadnego ale. Powiem wam, fajnie. Taka właśnie jest różnica. Niby ta sama firma, a jednak jest różnica. Gdzie jest teraz Donkey Kong dwa? Jest Donkey Kong dwa. Spróbujemy. No dawaj, dawaj, nie ma czasu. I no, Donkey Kong dwa nie chcę tu odebrać nawet. Zobaczymy, może kart jest brudny. A może po prostu pocisłem z Retronem pięć, a to nie jego wina. No właśnie.
No i chyba... Dobra, tu mam winę karta, nie Retrona. Pokłony dla Retrona bije. Także spoko. Wrzućmy sobie od razu może przy okazji na Nintendo sześćdziesiąt cztery. Zapuścimy sobie Mario Karta. Jeżeli pójdzie. Mówię, ja poprzerabiałem. Fajnie było podłączyć konsoletę. Dobra. Nie odbiera. Donkey Kong sześćdziesiąt cztery. Coś jest nie tak. Coś mi tutaj się nie podoba. Przeczyśćmy je. Jeszcze raz zobaczmy. I no, chyba mi nie idzie. Dobra, coś mi tu nie pykło, nie poszła ani jedna gierka z N sześćdziesiąt cztery. Nie wiem czemu. A nie, dobra. Trochę przeczyścić i Mario Kart jest. A Donkey Kong, nie wiem, nie jestem pewien. Zaraz zobaczymy. Poszedł, dobra. Spoko, czyli można powiedzieć, wszystkie gry pracują oprócz Donkey Kong dwa. Ja go spróbuję wyczyścić jeszcze raz, zarzucić, może będzie odbierał. Tekkena, e, Ateny dwa tysiące cztery, Resident Evil i Mortal Kombat nie będę sprawdzał. Także to by było chyba na tyle. No myślę, że udały mi się kolejne sobotnie polowanie, łowy. Nie jest źle. Muszę porobić porządek w kartach, bo to się wszędzie tutaj wala. Tu położę, tam położę, jest tego mnóstwo i, i później nie wiem, co jest co. Dobra, to by było na tyle dzisiaj. Dzięki Wam za oglądanie i do kolejnego odcinka w kolejną sobotę. Trzymajcie się, na razie.